A teraz trzecie z ważnych pytań na temat tego, czy tworzymy ekscytujące miejsca pracy. Pierwsze brzmiało, czy wiem, czego oczekują ode mnie w pracy. Drugie, czy mam narzędzia niezbędne do prawidłowego wykonywania pracy. A trzecie brzmi, czy codziennie mam w pracy możliwość wykonywania tego, co potrafię najlepiej. To pytanie nie odnosi się do Twojej wiedzy i umiejętności, ale odnosi się do Twojego talentu. Gallup wyróżnił cztery talenty. Pierwszy to talent w dążeniu do celu, czyli dlaczego chcę osiągnąć to, co chcę osiągnąć. Drugi to talent w myśleniu, czyli jak myślę, jak rozważam swoje różne możliwości, czy rozważam jedną opcję, czy więcej opcji, na czym opieram moje myślenie. Trzeci to talent w stosunkach z innymi, czyli komu ufam, komu nie ufam, jak oceniam inne osoby, dlaczego z jednymi nawiązuję interakcje, a z innymi nie nawiązuję. I na koniec talent wpływania na innych, czyli skąd się bierze moja charyzma, jak oddziaływuję na innych ludzi, jak przyciągam ich uwagę, jak używam perswazji. W pracy wykonujesz najlepiej te zadania, co do których masz naturalne predyspozycje. Możesz to zbadać. Możesz sobie wejść na stronę Gallupa i tam zrobić test. Taki test kosztuje około sto złotych i wtedy dostaniesz pięć swoich głównych talentów lub taki test rozszerzony pewnie w granicach czterystu złotych. Myślę, że warto zobaczyć i przyjrzeć się swoim talentom. Jeżeli podobają Ci się takie krótkie rady, to zapraszam Cię do subskrypcji i łapka w górę.